Jak odkryć geniusza w swoim dziecku? Zapraszam. Kochani, jak odkryć geniusza w swoim dziecku? To jest bardzo ciekawy temat i nawet ostatnio popełniłam na temat e-booka, do którego link macie oczywiście pod spodem. Ale zanim zacznę temat, to oczywiście zapraszam Was do tego, żebyście zrobili łapkę w górę, zostawili subskrypcję, nacisnęli dzwoneczek. No i oczywiście udostępniali innym rodzicom ten materiał, bo myślę, że jest naprawdę bardzo ciekawy. Właśnie specjalnie dlatego nagrywam ten filmik. Ja to zawsze podkreślam, że przez lata pracowałam w terapii pedagogicznej i naprawdę nie spotkałam dziecka, które by nie było geniuszem na swój sposób. Oczywiście, wiecie, ja to jestem po prostu maniakalnym takim człowiekiem, oczywiście cudzysłów, który uwielbiał i uwielbiam pracę z dziećmi. I to było dla mnie takie niesamowite, że przychodziły do mnie dzieci, które ponosiły porażki, źle czytały, bo z takimi tylko pracowałam. Pracowałam tylko z problematycznymi dziećmi, chociaż dla mnie one nie były wcale problematyczne. I po prostu dla mnie było niesamowite zawsze odkrywanie tego, jak one miały bardzo różnorodne zainteresowania i talenty, których można było użyć do tego, między innymi i pasję, żeby rozwinąć ich umiejętność czytania. No bo wiecie, bez czytania przez pierwsze parę lat naszej edukacji uczymy się, żeby czytać, tak? A potem czytamy, żeby się uczyć. W związku z tym ten próg trzeciej klasy już jest taki, że potem jest bardzo trudno funkcjonować, jeżeli się niesprawnie czyta. No i dlatego ja pracowałam z tymi dziećmi. I teraz jak odkryć tego geniusza? I to muszę Wam powiedzieć, że znowu w systemie szkolnym mamy to, że generalnie mówi się o tych dwóch rodzajach inteligencji, które są najłatwiej mierzalne. I ja to zawsze będę podkreślać, bo jeżeli rodzic ciągle, wiecie, my chodzimy na te wywiadówki i pani ciągle mówi, a średnia klasy to, a to po prostu wypada słabo, a w konkurencji z czwartą A to my wypadamy źle, a ilość szóstkowych uczniów to to. Ciągle wszystko jest, to jest takie odhumanizowane dla mnie. Standaryzacja, liczenie oceny, średnie. I to jest tak jakby wszystko, do czego te nasze dzieci się sprowadzają. I ta perspektywa prowadzona przez tyle lat, zresztą, że to jest model pruski ta nasza szkoła, więc wyobraźcie sobie, nie? Bardzo interesujące, już nie chcę o tym mówić, ale to jest ciekawe. W związku z tym My jesteśmy jakby bombardowani tym i chcąc, nie chcąc, jakby znosi nas te miejsce i przestajemy widzieć to, że nasze dziecko jest po prostu genialne, ale nie musi być takie, wiecie, takie mieszczące się w tych ocenach, prawda? Że ten jego geniusz nie mieści się koniecznie w tym wszystkim, co jest wyliczone, przeliczone i co pochwali pani w szkole. Chociaż dodam, że dobrze by było, żeby panie w szkole umiały doceniać, bo ja pamiętam na przykład, ja jestem dyslektykiem i ja pisałam, robiłam dużo błędów. Niemniej na przykład moja polonistka jedna, kiedyś jak napisałam rozprawkę z ilością różnych błędów w stylu na przykład odkurzacz osobno, <laughs> a to był po prostu hit i tak dalej. Jak napisałam kiedyś taką rozprawkę, to ona mi kiedyś powiedziała: Kasia, ty będziesz kiedyś książki pisać. Chociaż widziała to, ile było błędów, nie? I między innymi na przykład ona wprowadziła wtedy dwie oceny specjalnie za treść i za ortografię. No ja ortografii zawsze wypadałam słabo. Oczywiście przez jakiś czas, bo potem im więcej czytałam, tym mój mózg się, że tak powiem, dostosował jakoś tak automatycznie i potem przestałam już pisać bardzo źle. Niemniej jednak bardzo ciekawa historia, że ta moja nauczycielka potrafiła to zauważyć podczas na przykład w czasie mojej edukacji moich dzieci piątki. Moje dzieci miały dwóch fajnych polonistów na piątkę w trzech etapach edukacji. Wyobraźcie sobie to? Więc niesamowite jest to. Natomiast wróćmy, jak odkryć tego geniusza. Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na to, że Gardner mówił o tego, że mamy wielorakie inteligencje, że te inteligencje są dynamiczne, one się rozwijają, one się przenikają, one się wzmacniają, więc naprawdę warto wiedzieć o tym, że dlatego też ta teoria pomaga nam dlaczego? Pomaga nam dlatego, że jeżeli wiemy, jakie dziecko ma słabe, mocne strony, nie? Zaraz Wam powiem, jakie są inteligencje, to przez wzmacnianie jego słabych stron możemy bardzo podnieść jego ogólną inteligencję. I tutaj taki przykład. Jedno z moich dzieci, z mojego e-booka, który się nazywa Odkryj małego geniusza w swoim dziecku. I właśnie tam więcej na ten temat piszę. Jedno z moich dzieci miało taką sytuację, że miało bardzo słabą inteligencję, taką przestrzenno-ruchową. Czyli musielibyście, ostatnio oglądaliśmy filmiki, na których to dziecko gra w badmintona i ilość trafień w lotkę jest 0. Gdy gra w siatkówkę, ilość trafień w piłkę jest taka na granicach 10%, nie? Czyli ta koordynacja ruchowa po prostu i takie widzenie przestrzenne, to są dwa rodzaje inteligencji, bardzo słabe.
Bardzo słabe. I tutaj po prostu, gdy ja to zauważyłam, a już wtedy, wiecie, pracując w terapii widziałam, no setki powtórzeń, podawania piłeczki, podawania tak, tak jakby mieszczenia się w polu widzenia też tego dziecka, to naprawdę przyniosło świetne rezultaty i dzisiaj to dziecko gra we wszystko prawidłowo. I można powiedzieć, a tam po co tam rozwijać coś takiego, komu potrzebny badminton, komu potrzebne tam coś innego. Te przestrzenne ćwiczenia. Otóż są bardzo potrzebne, bo potem trzeba jeździć na przykład autem, mieć prawo jazdy. I jeżeli nie masz wyćwiczonej inteligencji przestrzennej, to nie zrobisz prawo jazdy. Po prostu nie dasz rady. Dlatego też wczesne widzenie tych deficytów, tego, że dziecko na przykład w czymś jest bardzo dobre, a w czymś jest na przykład bardzo słabe, pozwala nam to wszystko uzupełnić i właśnie uczynić z niego takiego geniusza, nie? Jak ja to oczywiście nazywam, bo pamiętajcie, że naprawdę, wierzcie mi, każde dziecko jest w jakiś sposób genialne, ale nie można się poddać tutaj narracji systemu szkolnego, prawda? Więc jakie mamy inteligencję według Gardnera? Więc mamy na przykład przede wszystkim, no nie przede wszystkim lingwistyczną. Wiecie, że rozwój języka, mowa to jest strasznie ważna rzecz. Jeżeli macie małe dzieci, to pamiętajcie o tym, że ilość komunikatów słownych nie z telewizji, nie z komputera, nie z smartfona, to jest kluczowa rzecz dla rozwoju inteligencji dziecka. Będę mówiła o tym w innym filmiku, jak ogromne ma to znaczenie. Są na ten temat bardzo konkretne badania. Ulubiona szkolna to jest matematyczno-logiczna, prawda? Zmierzyć, policzyć, no i to wszyscy wiemy. Następne, już ta wspominana przeze mnie, przestrzenna. Potrzebna architektom, potrzebna ludziom, którzy zajmują się wszystkim, na przykład sztukami, rzeźbą, grafiką komputerową. Jak bez tego, posłuchajcie, można funkcjonować? Można oczywiście trzeba na to zwrócić uwagę, jak dziecko pewne rzeczy widzi w przestrzeni, prawda? Dodam, że oczywiście w moim e-booku macie, w każdym rozdziale macie mnóstwo pomysłów, jak rozwijać tę inteligencję. Następna to jest ruchowa kinestetyczna, czyli zdolność do kontroli ciała, ruchu i zmysłów dotyku. Strasznie istotna oczywiście dla sportowców, ale też, tak jak Wam mówiłam, dla wszystkich zawodów manualnych, plus jeżdżenie autem i wszystkie takie czynności przestrzenne. Ja na przykład zawsze podziwiam operatorów koparek, nie? Że oni potrafią pewne rzeczy przenieść tak, że takim wielkim sprzętem z dokładnością do 3 centymetrów, albo kierowców autobusów. Ostatnio byłam w Egipcie, jak oni przejeżdżali na centymetry dosłownie w takich różnych bramach, miejscach, gdzie po prostu no, ty myślisz, tak jako taki typowy kierowca, że on się nie zmieści, a oni się mieścili. Inteligencja przestrzenna na wysokim poziomie, prawda?
Potem inteligencja muzyczna. I tutaj oczywiście od razu Wam powiem, że jest taki mit, że to trzeba się urodzić, że no muzykalnym i wiecie, no to jest takie wrodzone. Co tutaj z tym można zrobić? Jedno z naszych dzieci, gdy było małe, absolutnie nie miało poczucia rytmu nic. Nic. To też jest przykład z mojego e-booka. Natomiast przez regularne ćwiczenia szybko to wyłapaliśmy, że ono trochę tak buczy. <laughs> A my obydwoje jesteśmy po szkołach muzycznych. Cóż za rozczarowanie, prawda? I ćwiczenia rytmiczne, chodzenie na paluszkach, takie, śmakie, owakie i dziecko potem skończyło szkołę muzyczną, posłuchajcie. Taki jest ogromny wpływ tego wychwytywania i wczesnego wyrównywania. Bardzo ważna rzecz. I potem mamy inteligencję przyrodniczą, czyli mamy tą inteligencję, która powoduje, że mamy łatwy kontakt z otoczeniem, z przyrodą. Ona oczywiście bardzo często łączy się na przykład z muzyczną, z innymi typami tymi inteligencji, bo one się, wiecie co, wzmacniają razem. One się bardzo dobrze komponują i potem mamy wspaniałych artystów, wspaniałych mówców, mamy ludzi, którzy po prostu, wiecie, no, pływają w różnych przestrzeniach. Nie? Na przykład większość matematyków jest jednocześnie uzdolnionymi muzykami albo odwrotnie. Więc mamy tą naturalistyczną i dwie dotyczące inteligencji emocjonalnej, tak zwanej ogólnie, czyli międzyosobową, interpersonalną. Czyli to są ludzie, zdolność do rozumienia innych, empatii, budowania relacji społecznych, czyli tak zwani urodzeni przywódcy. Tak? Którzy po prostu stają, rozmawiają z innymi, mają taką łatwość zachęcania innych, budowania zespołów. Wiadomo, że muszą się nauczyć, wiadomo, że do tego zazwyczaj jeszcze mają na przykład inteligencję przestrzenną albo lingwistyczną, albo bardzo dobrze liczą, czyli mają matematyczną, logiczną. Pamiętajcie, one się przenikają, te inteligencje, tak? Ale generalnie to jest ta jedna z tych, która jest przodująca jakby u nich. No i oczywiście jest intrapersonalna, zdolność do zrozumienia samego siebie, introspekcji, samoświadomości, czyli mamy tutaj bardzo wielu artystów, którzy, wiecie, piszą na przykład kryminały albo piszą dzieła takie psychologiczne, w których opisują różne takie meandry ludzkiego myślenia. Naprawdę trzeba mieć do tego głęboki wgląd, albo też, wiecie, no, wszyscy terapeuci, psychologowie muszą być gdzieś tutaj, gdzieś w tych kategoriach, bo trzeba mieć wgląd w siebie, żeby potem móc pracować też z innymi, prawda? Pamiętajmy o tym, że nasze dziecko, geniusz naszego dziecka gdzieś wykryjemy w tych polach, że jest to model dynamiczny, czyli te inteligencje, wiecie, nie jest to, że teraz jedno dziecko ma tylko tą kinestetyczną, a drugie ma tylko muzyczną, bo to nie jest prawda, bo zobaczcie, na przykład ludzie, którzy tańczą, muszą mieć tą i kinestetyczną, i muzyczną, prawda? Bo oni czują rytm. Zresztą na kursie tańca, na którym ostatnio chodzimy z moim mężem, to Nasz trener Maciek mówi nam zawsze, że pierwsza rzecz, która jest oceniana, to jest po prostu poczucie rytmu. I tutaj się całkowicie w tańcu towarzyskim. I absolutnie się z tym zgadzam. Natomiast trzeba mieć i to, i to. I zobaczcie, żeby tańczyć w parze, no to też trzeba mieć umiejętności interpersonalne, bo czasami pary się rozpadają, ponieważ się nie dogadują. Więc zobaczcie, jak bardzo jest nam to wszystko potrzebne. Dlatego geniusz Twojego dziecka zapewne będzie gdzieś tutaj w tych obszarach. I jest to rzecz do zbadania, do zobaczenia. Dlatego zachęcam Cię do tego, abyś obejrzał tą ofertę mojego e-booka. Zresztą masz tam i taki pakiet e-booków, jeżeli oczywiście chcesz, które mówią też o zaspokajaniu potrzeb dziecka, czyli dziecko zaopiekowane, jak mądrze kochać. Jest też pakiet, który jest też e-book 9 tajemnic terapeuty rodzinnego, wnioski po 35 latach pracy z dziećmi, czyli też wszystkie właśnie rzeczy związane z rozwojem inteligencji. Bardzo dobry, bardzo praktyczny, taki wiecie, takie mięso po prostu. No i oczywiście jak sobie ułatwić życie, czyli przewaga rodzica edukatora, ChatGPT. Naprawdę, wiecie co, tyle pomysłów można wygenerować, tyle wspaniałych rzeczy. Nie trzeba się przy tym strasznie natrudzić, natomiast w moim e-booku macie gotowe prompty do każdej z tych sytuacji. Brać, korzystać, rozwijać i cieszyć się z tego, że wasze dziecko jest geniuszem. Kochani, to na tyle. Oczywiście proszę Was o co? O łapkę w górę, subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek. No i proszę Was oczywiście o komentarze. Jeżeli nie macie komentarzy, to chociaż napiszcie pozdrawiam dla algorytmu YouTube'a, żeby filmik był promowany, bo jak się nic nie dzieje, no to wtedy po prostu filmiki nie są tak bardzo, wiecie, pokazywane, wyróżnionych, proponowanych. No i oczywiście komentarze, kochani, takie, jeżeli chcecie oczywiście, jak Wy byliście potraktowani przez system szkolny, przez rodziców. Może przegapiono, przepraszam, zupełnie Waszą inteligencję, to co naprawdę w Was najbardziej, że tak powiem, grało, co Was napędzało. To wszystko jest potrzebne po to, po co? Nie po to, żeby oskarżać, obwiniać innych, ale żeby po prostu wyciągać wnioski i żeby się zainspirować do tego, żeby zmieniać życie naszych dzieci i być może nasze, bo wiecie, pewne rzeczy też można nadrobić w późniejszym wieku, jeżeli naprawdę mamy coś bardzo w sercu. Kochani, to na tyle. Do zobaczenia.